Tak sobie myślę, że wrzucanie tych wszystkich filmów, w którym mówi się o danej odmianie, o danej technologii i tak dalej, i tak dalej, ma swoje plusy nie tylko w tym, że możemy dzielić się jakimiś swoimi spostrzeżeniami, ale również w tym, że po prostu <laughs> lepiej pamiętam, co gdzie mam. Teraz siejemy odmianę Paradise od chłopaków Stop Nasiona. Tutaj, dalej w tamtą stronę. Znaczy tu już tu łącznie mamy tego Paradise'u, tej odmiany. Mamy też na spory areał, powiedzmy od tej strony, tam gdzieś zakładam do połowy będzie Paradise, dalej będzie Onka zasiana, także no, dzięki temu, że tak sobie to nagrywam, to też łatwiej mi jest to sobie wszystko rozeznać. Myślę, że różnice powinny być widoczne, bo jedna to jest mieszaniec Paradise, Onka populacja, więc też trochę będą się różniały normą wysiewu, tak? Tu siejemy 45 roślin, tam myślę, że 55, wydaje mi się, że wystarczy. Więc i pokrój roślin też w teorii powinien się różnić, chociaż w praktyce z tym jest różnie. Jak widzicie, podjechałem tutaj z nawozem, niech sobie Marcin obsieje poprzeczniak. No minus tego zestawu jest taki, że są bardzo długi, ma chyba około 9 czy ponad 9 metrów, czy około 10, już tam nie pamiętam. No i jakby może to samo w sobie nie jest jakieś tam nie wiadomo jak skomplikowane, natomiast no nawóz podajemy dużo bliżej ciągnika, aniżeli siejemy, więc jak on tak jak teraz dojeżdża, okej, róg zasieje, natomiast w tym rogu nie będzie podany nawóz. Pytanie, czy my, siejąc z rozsiewacza, jesteśmy w stanie dojechać do takich rogów, gdzie mamy tak i tutaj nam tak ucieka. No żeby to dosiać ten róg, no to prawdopodobnie musimy zasiać u sąsiada na drodze, gdzieśkolwiek indziej. No Szewera jest zdecydowanie krótszą maszyną, no to jakby ta odległość między nawozem a wysianymi nasionami jest zdecydowanie bliższa, mniejsza. No i Szewera ma większą wydajność. Tutaj jeździmy wolno, Szewerą można było jeździć szybciej, wjechał trochę na łąkę do sąsiada, znaczy na skarpę. Ale to myślę, że tam Marcin wszystko widzi w kamerze. No i właśnie ta wydajność jest no nie zaszaleję, no tak, taki urok tej maszyny. Byłoby spoko, gdyby ona była na przykład 2 razy szersza, tak? Bo byśmy utrzymali, czy tam on by utrzymał tą samą prędkość, czyli nie wiem, też 7 na godzinę, 8 powiedzmy, tak? Ale przy większej prędkości, przy większej szerokości to by robiło wydajność. No niestety jest taka technologia, a nie inna, siewnik punktowy akurat tego typu ogranicza prędkość. Oczywiście no przy uprawie ST nie mamy jakichś zawrotnych prędkości, natomiast no z tą Szewerą to gdzieś tam jeździł 10 na godzinę, około tak, więc no jednak te parę kilometrów szybciej, gdzie to też wpływało później na większą wydajność, no co tutaj ukrywać, nie ma co ukrywać, no. Tu widzę jakaś taka kupka słomy, ale Rozrzucona na boki, w środku mamy dosyć czysto. Ogólnie uważam, że ten przejazd z zestawem tą naszą talerzówką Rolmako to była dobra decyzja. Gdzie tu mamy rowek? Tutaj mamy chyba rowek. Gdzieś. Strzelam. Nie wiem, kurde. Nie no, tak wygląda, jakby tu był. Tak wygląda, jakby był tu. No z rzepakiem to jest to, że go się naprawdę trudno szuka. Mamy jakieś, o, ziarenka pszenicy. Tylko że my szukamy ziarenek rzepaku. One są chyba na niebiesko zaprawiane. Te wcześniejsze były na czerwono. Jest. Rzepaczek idealnie. W idealnej chyba głębokości, wydaje mi się. Delikatnie gdzieś tam przykryty tylko. Tu jest drugie nasionko. Weź to, kurna, znajdź. Ja pierdzielę. Nie no, już tak głęboko to nie. A jest tutaj trzecie. Trzecie. Może jakiś super dokładny on nie jest, natomiast jest na pewno, o, czwarte. Na pewno bardziej dokładny niż Szewera. No i to... O, tu chyba było, nie? Tutaj było, nie. O, jest tutaj. Piąte. No idealnie. Znaczy idealnie, że tak w sensie, że tak delikatnie przykryte pod powierzchnią gleby. Fajnie. To akurat mi się podoba. No i w zeszłym roku było więcej takich powyrywanych o takich rzeczy, szczególnie po grochu. Tu prawdopodobnie tak, tu była ścieżka. Mniej więcej, no, albo kawałeczek dalej, ale chyba tu. Mniej więcej. Czekajcie, tam, nie, ścieżka jest, gdzieś tu była. Tu jedna, gdzieś tu jest ścieżka była. No bo nie, w żaden sposób nie przejeżdżaliśmy wcześniej ścieżek, nie uprawialiśmy. Jak widzicie, wilgoć w glebie jest. Na weekend jakiś deszczyk i byłoby super. Tu mamy trochę taką górkę gliniastą, chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ale wygląda to ok. Tu się nie ma chyba do czego przyczepić. No i tu ma Marcin pole zdecydowanie fajniejsze, bo tamten kawałek, gdzie sialiśmy wcześniej, bardzo kliniasty, dwa rowy, staw, koło tych zabudowań trzeba było uprawić. O, tutaj na górce, zobaczcie. No, nie ma rewelacji na górce, nie? Jednak zobaczcie, co glina, to glina.
Co glina, to glina. I mamy tak. Tu mamy nasionko na wierzchu. Tu mamy nasionko tak, no już jest, nie jest na wierzchu. Tu jest nasionko tak gdzieś wisi sobie w powietrzu. Tu jest nasionko. Czyli na tym najcięższych kawałkach troszkę mamy gdzieś w powietrzu te nasiona umiejscowione. Tu leży. Tu leży. Co prawda, no rzepak jest taką rośliną, że w ogóle ogólnie jak jest wilgoć, to wszystko nawet i z tej powierzchni gleby nam skiełkuje, no ale też nie o to chodzi, żebyśmy my sypali rzepak po wierzchu, no bo to trochę jednak mija się z celem, prawda? Tu mamy obok rowka, tu mamy niezasypane roślinki. Zobaczymy. Zobaczcie, mamy tutaj taką kontrolkę. Na pewno będę wracał na to pole. Obejrzyjcie sobie dokładnie. Krzyż. Tutaj pastwisko znajomego, drugi kawałeczek drugiego sąsiada. Słupy, rów, jakieś tam zadrzewienia, zabudowania i będę wracał na pewno tutaj na tą górkę, żeby zobaczyć, jakie będą wschody. Jeżeli nie popada, to będzie kicha. Jeżeli nie popada, to będzie kicha. Jak popada, to myślę, że będzie dobrze, ale widać tu ewidentnie, nie? Zobaczcie. Nieprzykryte w ogóle. Nieprzykryte. Z tego też powodu ja zwiększyłem troszeczkę normę siewu. Wiem, że tam niektórzy sieją 35, 40 sztuk. No ja się zdecydowałem, że zasieję więcej. Że zasieję więcej. No i tak też siejemy. 45 sztuk, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra. No i sypiemy. Sypiemy tak jak zawsze. Znaczy nie, no nie tak jak zawsze. Tak jak tutaj na tym poprzednim polu. 150 kg polifoski pod korzeń. Tu gdyby było może zrobione dwa razy talerzówką, tata tak mówi. O, może trzeba było dwa razy talerzówką. Nie wejdzie? Nie wejdzie, to nie wejdzie. Dobra, idę sobie z Marcinem pogadam i wam wtedy dokończę myśl. Dobra, decyzja taka, że przestawiam worek z nawozem dalej. Pojadę po drugi. Tego ustawię gdzieś tam bliżej, bliżej poprzeczniaka. Przyjadę z drugim, stanę mu tutaj bliżej Marcinowi, żeby on sobie tam przesiał jeszcze więcej, żeby opróżnić zbiornik. A ja jadę siać dalej między plony. Między innymi też mam właśnie jeszcze od chłopaków z Top Nasiona tą mieszankę Top Gleba, o ile dobrze pamiętam. To mi zostało z zeszłego roku. Kilka worków. No i z tym też muszę jechać sobie posiać pod jary uprawy, pod kukurydzę, pod groch.
Złożyłem wniosek o buraki, ale chyba z buraków guzik wyjdzie. No ale zobaczymy, no bo tak w sumie nikt żadnej decyzji jeszcze nie daje. Jakoś się nie nastawiałem bardzo na tą uprawę, ale no nie po to składałem, żeby z założenia nie dostać, prawda? Także tu mu gdzieś postawię troszkę wyżej, żeby nie przeszkadzało. A to sobie śmiało dosypię, a ja przywiozę drugi zaraz worek i postawię mu, tak jak wspomniałem, bliżej. Pogadałem sobie jeszcze ze znajomymi. Drugi worek stoi. Kolejne worki też z rzepakiem. Tak jak wspominałem, onka tutaj. No nie podgonił w tym czasie jakoś za długo, nie? Tam jeszcze na dole jest, widzicie, takie drzewa. Tam był taki rów, trochę trzciny powychodziły, no ta trzcina troszkę się pcha, bo ta maszyna ma wszystkie zęby w jednym rzędzie, nie ma w takim offsecie. No jak jeden się zapcha, no to za chwilę się reszta pcha, to tam na tej trzcinie. Tam było jeżdżone, talerzowane kilka razy, no ale niestety, no jest, słuchajcie, jest jak jest. Ale jakoś sobie tam Marcin radzi, jakoś sobie radzi. Myślę, że już teraz za 4, która to jest godzina? Jezu, nie widzę. 11:30. Myślę, że z 5 hektarów już będzie miał. 4, 4-5 hektarów, no. Już, już nie już, no to jeszcze z 14 ma do siewu. Także, no nie idzie to za szybko. No to jest minus tego zestawu. No ale życie, no co, tak jest i tyle. No, plus jest taki, że w tym czasie mogę iść sobie robić cokolwiek innego, czy nawet sobie postać na granicy i pogadać z sąsiadami, ze znajomymi, a robota się robi. Dalej Marcin walczy, oj walczy. Ma tu jeszcze, myślę, że dobre 4, może 5 hektarów. Nie wiem, kurczę. Mam nadzieję, że dzisiaj ogarnie to pole. Ja już to kilka razy mówiłem, ale powtórzę wam, że zresztą myślę, że jesteście tego świadomi, że no idzie wolno. Idzie po prostu wolno. Widziałem, że tam w jednym miejscu gdzieś się przypchał. No i tam, co wam mówiłem chyba o tym rowie, to tam też coś mu się przypchało. Także no... Nie będę ukrywał, że miałem taką nadzieję, że pójdzie to po prostu szybciej. No nie tak jak w zeszłym roku, bo Marcin mi mówił, że tą maszyną idzie wolniej, gdzie szewerą już mają kilkaset hektarów posianych. Nie wiem, czy o tym wspominałem, czy nie. No a tym idzie zdecydowanie wolniej. No uparłem się na siewnik punktowy. Gdyby to była szewera, to pewnie dzisiaj byłoby posiane i spoko. A tak jeszcze mamy kilkanaście hektarów do zasiewu, <clears throat> do zasiania. No i tu jak widać, Wilgotna gleba jest jak najbardziej obecna. Gdzie większa glina, tu też chyba kółka od odsiewnika punktowego gdzieś tam zaklepały. No i w dalszym ciągu trafiają się, szczególnie właśnie w tych bryłach, nasionka na wierzchu. No nie jest to na pewno idealna metoda, to tam bez dwóch zdań. Bez dwóch zdań. Nie ma idealnej metody, to bez trzech zdań. Każda metoda uprawy ma swoje plusy i minusy. To każdy już myślę, że zdążył się z tym pogodzić. Że jaką metodą byśmy uprawiali, nie oznacza to, że jest ona najlepsza. Natomiast trzeba sobie gdzieś tam poweryfikować te plusy i minusy i zastanowić się, czego oczekujemy. To jakiś chwaścior. Ogólnie jest stosunkowo czysto. O, tak będzie jaśniej. Słoneczko nam już zachodzi. Znaczy na polu w sensie jest stosunkowo czysto, nawet jest bardzo czysto. Tu siejemy po Wenecji. Chociaż to nie ma <laughs> jakiegoś znaczenia. W sensie w domyśle miałem na myśli, że siejemy po pszenicy, po kukurydzy, tak jak było to samo na tamtym polu. <clears throat> Tak samo jest tutaj, że najpierw była mniej więcej płodozmian wygląda tak, że był rzepak, pszenica, kukurydza, pszenica i wchodzi nam w czwartym roku znowu rzepak, czyli tak o, rzepak i rzepak tu się spotykają po 3 latach nieobecności. Mamy z powrotem rzepak. Idealnie by było, gdyby rzepak wchodził w czwartym roku. Byłoby super. Czyli mielibyśmy 4 lata jakiegoś tam innego płodozmianu, w piątym by wchodził rzepak. Byłaby bajka. Na razie płodozmian wygląda jak wygląda. Wydaje mi się, że jak rzepak wchodzi po tych 3 latach, czyli można by powiedzieć, że co 4 lata, tak? Co 4 lata jest na danym polu. Też w tym czwartym roku on się pojawia znowu na tym polu, no to już jest ok, bo niektórzy robią pszenica, pszenica, rzepak, pszenica, pszenica, rzepak, a u nas jest no ten rok dłużej. No nie jest to idealnie, jak wspomniałem, ale już jest lepiej. Tu pod kukurydzę też był dawany obornik. Mamy wiosną pod kukurydzę był obornik, czyli mamy rok czasu po kukurydzy. Znaczy było tak wiosną, potem zasieliśmy jesienią pszenicę, zebraliśmy tą pszenicę i mamy rzepak, czyli tak naprawdę półtorej roku temu, nawet nie całe, bo gdzieś w kwietniu był dawany obornik. Od kwietnia do kwietnia mamy rok i 4 miesiące. Więc na pewno coś tego obornika w glebie jeszcze jest i coś ten rzepak nam powinien z tego obornika skorzystać. Jest to też jakiś tam plus. Mam nadzieję, że Że popada deszcz, że spadnie nam ten opad, co spowoduje lepsze wschody. Chociaż w chwili obecnej ja o wschody jakoś się nie boję. Ogólnie jak mam na myśli całe pole, natomiast na tych górzystych, gliniastych częściach pola, gdzie rzepak leży na wierzchu, no tam deszcz musi spaść, musi być jakaś wilgoć, żeby on powschodził. Zobaczcie, jak ten New Holland, jak ma stosunkowo lekko, na jakich niskich obrotach jedzie. Wydaje się, że on za chwilę zdechnie, że się męczy, prawda? A on po prostu ma taką bezstopniową skrzynię, że gdy ma lżej, to sobie ucina obrotów i dodaje je wtedy, kiedy ma ciężko, wtedy te obroty zwiększa. Wejdę sobie do Marcina na bajera.